Artur Bojanowski. Modlitwa 2007. To nie duma urażona, spychana w otchłań brona, na śnieg wyrzucona, nie płacze, lecz kona. Rozdzierana paranoja, sztucznie pobudzana, nieuśpiona. Klęczy, pomstując Boga. Istnieje w marzeniach tylko dom upragniony, dzieci i żona. Serce rozrywane przez ogniste wstrząsy gorących pragnień, o uczciwość prosi nieugiętą pogardę. Z umysłem we mgle rozmawia, tocząc boje zaparte o szacunek prostszy jak pacierz. Nie domaga się litanii, lecz jednej jej zwrotki, najprostszej prośby, łzy Matki Boskiej. Ze snu wyrywa i tłamsi myśli w goryczy, łzy leje. I pięknie pewnie, czy nie pięknie? Oto jest pytanie. Kto wie lub przeczuwa, niech uchyli rąbka tajemnicy, bo szatana najemnicy wkraczają w sferę pragnień. Lub milczy, lub lepiej, niech pierwszy rzuci kamień, kto jest bez winy. To nie duma urażona, nie pycha, lecz chęć przetrwania w mule, bez krzty tlenu, bez patrzenia w pustkę, bez radości pogorzeliska, pnia dotąd trwałego. On umiera i raz jeszcze prosi pogrzebu godnego lub pomocy jemu. Prosi i znowu stwierdzi, że gniewu Boga dostanie. W rękach zwróconych ku niemu rodzi się trwoga, co będzie, gdy znów się wyśnią?
Te wciąż budzą wśród głuszy, ciemności. Ludzie, ludzie prosi, to do was kieruję te słowa. Ja konam. Pomóżcie. Nie dla mnie, dla dzieci i Boga. I już się nie uda tego zamknąć w kilku słowach. Chcę zasnąć.